Bonjour! Witajcie na kanale Eurowizja.org. A jak bonjour, to wiadomo, Francja. Kraj, który jeszcze niedawno gościł Igrzyska Olimpijskie, a dziś zaprasza nas na kolejne wielkie wydarzenie. Louane, reprezentantka Francji podczas Eurowizji 2025, właśnie zaprezentowała nam swój utwór, eurowizyjną piosenkę Maman, podczas przerwy meczu na Stade de France. W ostatnich latach mam takie wrażenie, że Francja przyzwyczaiła nas do wielkich emocji, pompy, dramatyzmu i w związku ze sposobem prezentacji spodziewam się dokładnie tego, ale jak będzie, zobaczmy.
To Francja elegancja zobowiązuje, Louane. Ach, wiecie co, zaczynam zawsze od sprawdzenia horoskopu urodzinowego i u niej się czyta tyle, że planuje zwykle swoje plany z wielkim rozmachem, rzuca się w przedsięwzięcia wielkiej wagi. Jest maksymalistką w czystej postaci, a to, czego się chwyta, musi mieć zawsze szlachetny cel. No, no. Stade de France, po prostu świątynia sportu. No to bardzo ciekawe połączenie no, ducha narodowego Francuzów z wielką, mega popularną imprezą Pucharu Sześciu Narodów i bardzo popularnej imprezy rugby z Eurowizją. Ale wiecie co? Czy ta impreza pasuje do tej piosenki?
Francję w tym roku będzie reprezentować Louane, którą bardzo lubię, której słucham już od ładnych paru lat i która ma drugą piosenkę zatytułowaną Mamą. Pierwsza ukazała się kilka lat temu. I z tego, co czytałem, to tekst tej jest nawiązaniem do tekstu tej pierwszej, więc bardzo ciekawa historia opowiadana dalej. No i co? Jestem ciekaw, co tutaj Louane nam zaprezentowała.
Mamy orkiestrę i mamy stadion. No, tylu panów to tam na pewno nie będzie w tej Bazylei, a szkoda.
Co piękna jest ta oprawa na stadionie. Z jednej strony jest taka bardzo widowiskowa, ale z drugiej nie ma się wrażenia, że to jest za dużo. Pięknie, bębny, skrzypce. Oglądam tak zwane official music video. No jest to ten występ po prostu ze Stade de France.
Takie delikatne rozpoczęcie. Czy nie za delikatne na taką imprezę? No, na szczęście występ eurowizyjny chyba będzie trochę inny, a na pewno będzie inny. Ta delegacja francuska o tym już od dawna mówiła i bardzo dobrze.
Ojejku, jak ona wisi tam.
Y a plus d'amants,
Na pewno mamy bardzo czysty wokal.
Uwielbiam jej głos.
Na pewno mamy kogoś, kto czuje się bardzo dobrze przed gigantyczną liczbą osób. Ten stadion jest przepotężny. Widzimy po ilości światełek, ile tam się osób znajduje. A śpiewa naprawdę, no daje radę.
Artur Orzech kiedyś powiedział, że Blanche z Belgii ma łzy w głosie. No nie, Louane ma jeszcze, jeszcze więcej tych łez. Przepiękny tekst. Jeśli nie znacie francuskiego, to polecam sobie przetłumaczyć.
To musi być wszystko nieco bardziej intymne, mam wrażenie. Ale wow, ten tekst, ten dialog z matką, to jest naprawdę piękne. I wiecie co, nie trzeba nawet znać wcale francuskiego, żeby wejść w to od początku, bo znam trochę jej twórczość, Louane, i jej siłą jest to, że ma taki delikatny i silny wokal zarazem. Jeżeli ona wciągnie do swojego świata od pierwszego kadru, to ona pociągnie to do końca.
Piosenka jest takim osobistym wyznaniem. Są to słowa kierowane do osoby, osób. Śpiewa o swoich pragnieniach, o swoich potrzebach. I zjeżdża na tej platformie w dół. Ja to... I nawet nie drgnie. How?
Minęła pierwsza zwrotka, ja już się wzruszyłem, naprawdę. Niesamowicie ona przekazuje emocje.
Wiecie co, tu jest taki fantastyczny fragment w refrenie. Mam już się lepiej? Nie liczę lat, no odkąd w domyśle mama odeszłaś. Teraz sama jestem mamą. Ten dialog to mi coś przypomina z takiej twórczości, nie wiem, Barbary Streisand na przykład z piosenki Papa Can You Hear Me? I ten płacz, mamo, mamo, mamo. To jest takie wzruszające nieco. Tylko żeby wszyscy to chwycili tak jak ja.
Bardzo prosta, jednocześnie pełna siły ballada i słychać smutek po stracie matki w dość młodym wieku w głosie Louane, kiedy śpiewa mamą w refrenie. Tak bardzo przejmująco.
Bardzo fajne wrażenie robią te bębny, zwłaszcza na takiej przestrzeni. Dodają dramatyzmu, pompy i emocji, czyli trzech rzeczy, o których mówiłam. Bardzo ładnie gra z kamerą, bardzo ładnie zwraca się do nas jako do widza, jako do adresata tej piosenki de facto.
A, jeszcze te smyczki i bębny, które podkreślają te emocje, te siłę, tę prawdę w tej piosence. Ja mam nadzieję, że to chwyci.
Ciąga to na dwie zwrotki, dwa refreny. Czy będzie jakiś cliffhanger? Czy coś tu się jeszcze wydarzy w tej piosence?
Śpiewa jak znana osoba, fajną piosenkę, taką soundtrackową, musicalową. Jakieś tam chórki mamy w tle. Śpiewa bardzo podobny refren, trochę mocniej. Śpiewa o zatrzymaniu czasu. Piosenka jest skierowana do matki. Pytanie, w kim jest osoba tej matki? Ładnie wygląda to z tym światłem i z tymi migiełkami. I nie wiem, czy to jest... Ojej, to dziecko na koniec jak cute!
Oj, jaki uroczy głosik na koniec. Czy to jest jej córeczka? Wow, powiem wam tak, emocjonalnie jestem tą piosenką rozwalony, znając całe backstory Louane, tak? Stratę rodziców w młodym wieku. W młodym wieku została też mamą córeczki. Powiem wam, że Francja naprawdę będzie się liczyła w grze, na pewno. Natomiast, co mogę powiedzieć? Czy jest to piosenka na zwycięstwo? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Na pewno do mojej top 10 wejdzie. Otrze się o top 5. Tyle, że nie wiem, czy ta piosenka tak bardzo trafi do ludzi, którzy nie znają tej historii Louane, tak? Historii straty rodziców w wieku tam 17-18 lat, narodzin dziecka i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że osoby, które nie znają francuskiego, też nie zostaną tak bardzo uderzone w serce tą balladą. Natomiast jest to piosenka przepiękna, jest to piosenka przejmująca. Bardzo się cieszę, że Francuzi przestali traktować Eurowizję po macoszemu. Od kilku lat wysyłają duże nazwiska, od 3 mniej więcej. I myślę, że to im się opłaci. Wiecie, nie wiem, czy w przyszłym roku spotkamy się w Paryżu, Nicei czy innym francuskim mieście. Jeśli jednak Francja będzie podążała tą drogą, to na pewno w ciągu kilku kolejnych lat wywalczy szóste zwycięstwo na Eurowizji. Jeśli chodzi o piosenkę Louane, jest przepięknym zwieńczeniem bardzo ciekawego sezonu, bardzo dobrego sezonu w mojej opinii. I co? Nie mogę się doczekać, jak to wypadnie na scenie w Bazylei. Trzymam kciuki.
Mamo. To jest niesamowite, że zwykle, kiedy się wspomina kogoś, to jest jakaś taka tęsknota i opłakiwanie kogoś. A tu jest ta nadzieja w córce, która pozostaje. Jakiś naturalny porządek rzeczy. O, I ten głos córki, o, jak Francuzi mówią, c'est mignon, to jest takie słodkie. Ja nie przekreślam szans Francji na bardzo wysokie miejsce. Siła będzie tkwiła w prezentacji, bo o wokal Louane to ja jestem bardzo, bardzo spokojny. I w tych szalonych czasach, naprawdę, kiedy mamy tyle dziwnych zdarzeń dookoła nas, myślę sobie, że w tej piosence, w której tkwi prawda, jest szansa na zdobycie wielu ludzkich serc. Może to brzmi górnolotnie, ale to jest prawdziwe, to jest naturalne. I życzę Francji jak najlepszego występu, żeby jak najwyżej zawalczyła o wysokie miejsce w tym konkursie.
Wydaje mi się, że jest na tyle doświadczoną artystką, że będzie wiedziała, co zrobić na tej scenie. Powiem tak. Tak trochę, może nie na chłodno, ale troszkę z dystansu po przesłuchaniu tego. Jest to czymś, czego się spodziewałam. Jest to bardzo francuskie, w takim stylu, który prezentowali w ostatnich latach. Mam wrażenie, że piosenka na pewno trafi na rynek francuski pod takim kątem, że wydaje mi się, że Francuzi chcą właśnie z czymś takim prezentować się Europie, przedstawiając im Francję. Niekoniecznie słuchają takiej muzyki sami. Louane na pewno znają. Czy to trafi do serc Europejczyków? Uważam, że bardzo ważnym komponentem każdej francuskiej propozycji jest to, że jest ona w języku francuskim. Nie jest to muzyka po angielsku, nie jest to... Jest to coś innego niż to, co sprzedaje nam globalizacja. Jest to coś niezwykłego. Nie uważam tak. Czy jest to coś pokazującego wybitną skalę wokalną? Również tak nie uważam. Jestem bardzo ciekawa, jak ta piosenka zabrzmi bez tych bębnów i bez orkiestry widocznej. Oczywiście zadaję sobie pytania o staging i co miało na celu zaprezentowanie jej na stadionie. Czy to jest jakiś lead-up do tego, co zobaczymy w Bazylei? Czy jest to po prostu... Czy jest to coś sprzedawane francuskiej publice jako prequel do Eurowizji? O! A jak Wam podoba się francuska propozycja? Czy podoba Wam się Maman? Czy to jest Francja, której poszukujecie? Czy podoba Wam się kierunek, w którym podąża Francja? Co sądzicie o sposobie prezentacji? Jakie macie typy na staging? Matko, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Jestem bardzo ciekawa i chętnie z Wami porozmawiam. Oczywiście nie zapomnijcie też o łapkach w górę, subskrybowaniu naszego kanału, tak żeby być na bieżąco z wszystkimi reakcjami aż do samego końca sezonu eurowizyjnego. Ja Wam mówię teraz à bientôt i do zobaczenia, do usłyszenia.